Sala zwierzeń niekonwencjonalna, to w szatni się spotkały, ale kameralne miejsce. No to Diwa, od ciebie zaczniemy. Co cię tu sprowadziło?
Znam Paulinę od y, ośmiu czy dziewięciu lat. Regularnie mi to wyżyguje, mówiąc, moja najstarsza klientka.
Aha, to bardzo miłe.
Tak. Trafiłam do niej w takim momencie dosyć trudnym dla mnie, gdzie różne moje znajomości rozpadły się.
A, i tu znalazłaś kolejne przyjaciółki?
Ja tutaj znalazłam niesamowite, ja tu znalazłam dziewczynę. Jak przyszłam na pierwsze zajęcia, stanęłam za jedną dziewczyną. No i tak sobie myślę, ale laska, pewnie głupia. Później się okazało, że po prostu super dziewucha. I wszystkie, każda z nich ma historię. Przychodzę i wiem, że jak, będę, że jak będzie widać mój brzuch, to nikt nie powie, pff, weź. sto procent akceptacji.
Co ciebie tu przywiodło?
To nie było tak jak w innych siłowniach, że idziesz, każdy na ciebie patrzy. Tutaj po prostu była taka atmosfera, piosenki z moich dawnych lat, gdzie ona robiła do tego takie choreografie, że normalnie ja nie wiedziałam, co powiedzieć.
Weronika jest osobą, której zrobiłam fantastyczną niespodziankę na jej ślubie. Krzyknęłam dziewczyny, podjechałyśmy samochodem, drzwi na wszerz, muzyka, jej ulubiona zumbowa piosenka. Wystartowałyśmy z zumbą. Ksiądz się trochę zdziwił, ale zaakceptował. I po prostu na ulicy tańczyłyśmy. Ona się nawet do nas przyłączyła w tej wielkiej kiecce ślubnej.
A z tobą jak było?
Ja tak naprawdę jestem młodsza od wielu pań, które tutaj chodzą, ale ja nie czuję tej różnicy wieku. Ja tutaj przeżyłam kawałek swojego życia i były momenty, w których no, zgubiłam się, jeżeli chodzi o, o odżywianie.
O odżywianie?
Tak, jestem anorektyczką, która już wychodzi. Ważyłam tak naprawdę trzydzieści pięć sześć kilo i już nie wyglądałam.
A teraz ile ważysz?
E, czterdzieści osiem, już jest postęp i widzę światło.
Te dziewczyny, które były dookoła, cię wspierały? Czy to dzięki nim też zaczęłaś no, przełamywać się, tak?
Tak, tak, bo dzięki temu, że my tworzymy taką rodzinę, to te głosy od pań, że coś się dzieje, y, były przepełnione taką miłością.
Bo to
Był taki moment, kiedy Paulina wzięła mnie na rozmowę i powiedziała mi po prostu, nie możesz już ćwiczyć. Musisz się wziąć za siebie, ale ja też nie chcę ci odbierać tych ćwiczeń, więc najpierw w ogóle nie mogłam ćwiczyć, później mogłam chodzić powoli na jogę, na jakieś takie delikatniejsze i spokojniejsze zajęcia i dopiero kiedy już uzyskałam taką wagę, gdzie no, moje życie nie było zagrożone, gdzie ja już mogłam sobie pozwolić na więcej i nie bałam się też jedzenia.
spokojniejsze.